Czy kiedykolwiek wszedłeś na spotkanie i nikt nie zauważył twojej obecności? Wszyscy kontynuowali swoje rozmowy, jakbyś był całkowicie niewidzialny. To uczucie bycia ignorowanym nie jest jedynie nieprzyjemne. To wyraźny sygnał, że coś w sposobie, w jaki prezentujesz się światu, wymaga zmiany. I szczerze mówiąc, żaden szanujący się mężczyzna nie powinien tego akceptować. Fundamentalna różnica między byciem szanowanym a bycia ignorowanym nie tkwi w twoich słowach, ale w całym zestawie sygnałów, które wysyłasz, zanim jeszcze zaczniesz mówić. Nieustannie obserwuję utalentowanych i inteligentnych mężczyzn, którzy są całkowicie pomijani podczas spotkań zawodowych, wydarzeń towarzyskich, a nawet w swoich relacjach osobistych. A najbardziej niepokojące jest to, że wielu z nich nawet nie zdaje sobie sprawy, co robią źle. Szacunek nigdy nie jest dawany, jest zdobywany. To sekret, który wpływowi mężczyźni zawsze opanowali. Ten dyrektor, który wchodzi do pomieszczenia i natychmiast wszyscy milkną, aby wysłuchać tego, co ma do powiedzenia, nie urodził się z tą mocą, zbudował ją z poświęceniem i metodą, poprzez konkretne praktyki, których ty również możesz się nauczyć. Myślisz, że to tylko kwestia osobowości lub szczęścia? Pozwól, że rozwieję tę iluzję już teraz. To kwestia techniki, a dzisiaj pokażę ci dokładnie, co musisz zrobić, aby nigdy więcej nie być pomijanym. 1. Zacznij od szanowania samego siebie. Może wydawać się to sprzeczne, ale prawda jest taka, że źródło problemu nie leży w innych, ale w tobie. Większość polskich mężczyzn nosi znaczny bagaż emocjonalny, nieświadome przekonania o nieadekwatności, które zostały zaszczepione od dzieciństwa. Ten ojciec, który nigdy nie był zadowolony z twoich ocen, ten nauczyciel, który porównywał cię do lepszych uczniów, czy ci koledzy, którzy wyśmiewali twoje ambicje, wszystko to stworzyło wewnętrzny głos, który nieustannie kwestionuje twoją wartość. W polskim społeczeństwie, gdzie osiągnięcia akademickie i zawodowe są szczególnie cenione, te głosy mogą być wyjątkowo silne. Psychologowie behawioralni to potwierdzają. Te wewnętrzne przekonania subtelnie kształtują twoją postawę, ton głosu i ogólną prezencję. Jeśli w głębi duszy wierzysz, że nie zasługujesz na uwagę, ta myśl będzie manifestować się we wszystkim, co robisz, nawet bez twojej świadomości. Dobra wiadomość jest taka, że te przekonania nie są trwałe. Pierwszym krokiem do zdobycia szacunku jest uczciwa ocena swoich zalet. Każdy mężczyzna posiada unikalne umiejętności i zdolności, które go wyróżniają.
Nie mówię o pustych, pozytywnych afirmacjach. Mówię o rzeczywistym uznaniu swojej drogi. Bądź dumny ze swoich osiągnięć, choćby wydawały się skromne. Ten dyplom magistra zdobyty z poświęceniem, wciąż znaczący wyróżnik na polskim rynku pracy, ten awans zarobiony ciężką pracą, czy nawet ta umiejętność, którą opanowałeś lepiej niż większość, eksponuj te osiągnięcia. Nie z próżności, ale jako stałe przypomnienia swojej wartości. Nie musisz nikomu udowadniać swojej wartości. Sam fakt, że istniejesz, jest już statystycznym prawdopodobieństwem tak nieprawdopodobnym, że graniczy z cudem. Twoja genetyka, twoja historia, twoja droga do tego miejsca, wszystko to zasługuje na uznanie. Daj sobie szacunek, na który zasługujesz, a inni naturalnie pójdą za twoim przykładem. 2. Mów mniej, ale z większym wpływem. Jeśli jesteś z natury powściągliwy lub nieśmiały, prawdopodobnie słyszałeś już rady typu musisz więcej mówić lub bądź bardziej asertywny, ale ilość mówienia rzadko jest problemem. Chodzi o jakość i moment. Zamiast próbować konkurować z bardziej dominującymi osobowościami pod względem głośności czy częstotliwości, co jest szczególnie powszechne na polskich spotkaniach, gdzie często osoba mówiąca najgłośniej jest najbardziej słuchana. Skup się na starannie zaplanowanych, wartościowych interwencjach. Nie próbuj improwizować. Przygotuj się. Przed ważnymi spotkaniami lub wydarzeniami zapisz konkretne punkty, które chciałbyś poruszyć. Skup się na najistotniejszych aspektach i zacznij od nich, zamiast stopniowo budować do swojego głównego argumentu. W polskich środowiskach zawodowych skuteczną taktyką jest wcześniejsze przesłanie tematów, które chciałbyś omówić. To nie tylko demonstruje przygotowanie, ale również ustanawia oczekiwanie, że będziesz miał coś wartościowego do wniesienia w kontekście, gdzie spotkania często pozbawione są jasnej struktury. Pamiętaj, mężczyzna, który mówi rzadko, ale którego słowa zawsze mają wagę, naturalnie wzbudza więcej szacunku niż ten, który mówi nieustannie bez treści. W kulturze, która często ceni merytoryczną wiedzę i rzeczowość, to podejście wyróżni cię swoją precyzją i trafnością. Jest to szczególnie prawdziwe, gdy zaczynasz na nowym stanowisku lub w nowej branży. 3. Opanuj mowę ciała. Twoje ciało mówi, zanim odezwie się twój głos. Obszerne badania pokazują, że ponad 50% ludzkiej komunikacji jest niewerbalne, przekazywane przez postawę, gesty i wyraz twarzy.
Wyobraź sobie w myślach te dwa obrazy. Mężczyzna zgarbiony, z opadniętymi ramionami, wzrokiem skierowanym w podłogę versus mężczyzna o wyprostowanej postawie, ramionach odchylonych do tyłu, pewnym i stabilnym spojrzeniu. Który z nich wydaje się zasługiwać na więcej szacunku? Decyzja jest natychmiastowa, niemal instynktowna. Ludzie podejmują szybkie osądy na podstawie tego, co widzą, a sylwetka jest jedną z pierwszych rzeczy, które zauważamy u kogoś. Pewna siebie postawa nie tylko komunikuje autorytet innym, ale również zmienia twoją własną biochemię mózgu, podnosząc poziom testosteronu i obniżając kortyzol, hormon stresu. W miejscach publicznych stój prosto, z ramionami naturalnie odchylonymi do tyłu. To nie tylko projektuje pewność siebie, ale również wymusza uniesienie głowy, dając wygląd osoby uważnej i zdrowej. Przy powitaniach oferuj stanowczy uścisk dłoni, nie po to, by zmiażdżyć rękę drugiej osoby, ale by ustanowić solidne połączenie fizyczne. Obszar między kciukiem a palcem wskazującym powinien spotkać się z tym samym obszarem 1900 dłoni drugiej osoby, tworząc naturalne dopasowanie, niezależnie od rozmiaru dłoni. W Polsce, gdzie formalne powitania są integralną częścią kodu społecznego, dobry uścisk dłoni jest szczególnie znaczący. A co z kontaktem wzrokowym? Jeśli rozmawiasz z jedną osobą, utrzymuj kontakt wzrokowy przez 50 do 70% czasu. W większych grupach ten procent wzrasta do około 90%, rozdzielając twoją uwagę równo między wszystkich, chyba że kierujesz konkretny komentarz do kogoś w szczególności. Jeśli początkowo wydaje ci się to niewygodne, zacznij od skupienia się na jednym oku lub naprzemiennego patrzenia na oczy osoby. Ważne jest, aby demonstrować aktywne zaangażowanie w rozmowę. Mężczyzna, który wzbudza szacunek, to nie ten, który fizycznie dominuje przestrzeń, ale ten, którego obecność jest odczuwalna nawet w ciszy. 4. Rozwijaj szybko specjalistyczną wiedzę. Jak możesz wzbudzać szacunek, gdy jesteś nowy w grupie lub środowisku? Najskuteczniejszą strategią jest szybkie rozwinięcie wąskiego obszaru wiedzy specjalistycznej, który jest przydatny dla grupy. Jak mówi polskie przysłowie, na bezrybiu i rak ryba, przekaz jest jasny. Nie musisz być światowym ekspertem, aby być wartościowym. Musisz po prostu wiedzieć więcej niż ludzie wokół ciebie o czymś konkretnym, co cenią.
Jeśli właśnie dołączyłeś do firmy, gdzie wszyscy mówią o sztucznej inteligencji, ale niewielu faktycznie jej używa, poświęć kilka weekendów na eksplorację praktycznych narzędzi AI. Oferuj krótkie tutoriale dotyczące korzystania z ChatGPT do zwiększenia produktywności lub pokazuj, jak narzędzia AI mogą uprościć konkretne codzienne zadania. Ta wiedza jest szczególnie cenna w Polsce, gdzie wiele firm stara się wdrażać nowe technologie, ale napotyka praktyczne trudności lub pewien opór kulturowy. W kontekstach rodzinnych lub towarzyskich rozwijaj praktyczne umiejętności, które niewielu opanowało, czy to naprawa czegoś w domu, umiejętność bardzo ceniona w czasach drogich usług, przygotowanie idealnego bigosu, polska tradycja, którą wielu docenia, ale niewielu perfekcyjnie opanowało, czy zrozumienie zawiłości planowania finansowego w kraju o skomplikowanych przepisach podatkowych jak Polska. Stań się osobą, do której wszyscy zwracają się, gdy potrzebują tego rodzaju pomocy. Szacunek naturalnie podąża za użytecznością. Gdy nieustannie oferujesz wartość, której inni nie mogą zaoferować, twoja obecność staje się nie tylko zauważona, ale aktywnie pożądana. Jest to szczególnie prawdziwe w Polsce, gdzie kompetencje techniczne i wiedza specjalistyczna są wysoko cenione. 5. Dziel się zasługami, mnóż szacunek. Kiedy w końcu otrzymujesz uznanie za coś, co zrobiłeś dobrze, twoim naturalnym instynktem może być całkowite wchłonięcie tej pochwały. Przecież ciężko na to pracowałeś, prawda? Ale naprawdę, szanowani mężczyźni rozumieją paradoksalną prawdę. Im bardziej dzielisz się światłem reflektorów, tym jaśniejsze staje się twoje własne światło. W polskim środowisku pracy, często charakteryzującym się sztywnymi hierarchiami i skoncentrowanym uznaniem, to podejście może być rewolucyjne. Gdy otrzymujesz komplementy lub uznanie, wykorzystaj tę okazję, aby wyróżnić wszystkich, którzy przyczynili się do twojego sukcesu. Nie jako fałszywa demonstracja skromności, ale jako autentyczne uznanie, że niewiele sukcesów jest naprawdę samotnych. Tak, udało mi się dostać na prestiżowy Uniwersytet Warszawski z wyjątkowym wynikiem na maturze, ale nie byłoby to możliwe bez mojej cioci, która opiekowała się moim synem, gdy uczyłem się do późna w nocy. Ten projekt odniósł sukces nie tylko dzięki mojej pracy, ale głównie dlatego, że Sophie zidentyfikowała ten krytyczny błąd w arkuszach kalkulacyjnych, który wszyscy przeoczyliśmy.
Gdy uznajesz wkład innych, zachodzą dwa potężne zjawiska. Po pierwsze, ci, których wymieniasz, rozwijają głębokie poczucie lojalności i szacunku wobec ciebie. Po drugie, wszyscy obecni rozpoznają twoją pewność siebie i bezpieczeństwo. Przecież tylko ktoś naprawdę silny może oddać uznanie innym bez obawy, że to umniejszy jego własną wartość. Podczas obiadów lub spotkań towarzyskich bądź mężczyzną, który wstaje, podnosi kieliszek i wznosi szczery toast, doceniając tych wokół niego. Ta gotowość do wyróżnienia innych, gdy mógłbyś być w centrum uwagi, jest znakiem rozpoznawczym naturalnego lidera. Kogoś, kto podnosi całą grupę, nie tylko siebie. Szacunek, który otrzymujesz po takich gestach, nie jest tylko większy ilościowo, ale głęboko inny jakościowo. Zaczynasz być postrzegany nie tylko jako ktoś kompetentny, ale jako ktoś, za kim warto podążać. I to jest typ mężczyzny, który nigdy przenigdy nie jest ignorowany, gdy wchodzi do pomieszczenia. 6. Ustanawiaj i utrzymuj jasne granice. Granica istnieje tylko wtedy, gdy jest respektowana. I to jest trudna część, szczególnie z ludźmi, których podziwiamy lub chcemy zaimponować. Mamy tendencję do bycia nadmiernie elastycznymi, co kompromituje nasze własne granice i w konsekwencji traci szacunek. W polskiej kulturze, gdzie uprzejmość i poprawność często mają pierwszeństwo przed osobistymi granicami, ustanowienie jasnych granic staje się jeszcze ważniejsze. Wielu mężczyzn nie ma jasności co do tego, jakie granice powinni ustanowić. Zapytaj siebie, jak pozwalasz ludziom mówić do ciebie? Co tolerujesz pod względem języka czy tonu? Jak reagujesz, gdy ktoś stale spóźnia się na spotkania? A co z wiadomościami służbowymi poza godzinami pracy, coraz częstszą praktyką w naszej kulturze zawodowej, ale która stoi w sprzeczności z cenionym w Polsce rozdziałem między pracą a życiem prywatnym. Pierwszym krokiem do ustanowienia zdrowych granic jest szczera samoocena. Czy naruszasz swoje własne granice? Czy pozwalasz temu wewnętrznemu głosowi mówić rzeczy, których nigdy nie zaakceptowałbyś od kogoś innego? Czy oczekujesz, że inni będą cenić twój czas, ale nie szanujesz ich czasu? Zanim zerwiesz relacje lub skonfrontujesz się z innymi osobami, pamiętaj, że nie są czytnikami myśli. Komunikuj swoje granice jasno i bezpośrednio.
W większości przypadków ludzie nie tylko zrozumieją, ale także docenią twoją szczerość, nawet w kulturze, gdzie pośrednia komunikacja z grzeczności jest często normą. Najtrudniejszą częścią jest konsekwentne egzekwowanie tych granic. Jeśli ustaliłeś, że nie akceptujesz bycia traktowanym w określony sposób, musisz być gotowy wycofać się z sytuacji, gdy to nastąpi. Jeśli ustaliłeś konkretną godzinę spotkania lub terminu, a druga osoba stale się spóźnia, nie czekaj w nieskończoność. Kontynuuj swoje zobowiązania zgodnie z planem. W Polsce, gdzie punktualność jest wysoko ceniona, ta postawa będzie szczególnie szanowana. Czyny mówią głośniej niż słowa. Gdy ludzie dostrzegają, że poważnie traktujesz swoje granice, zaczynają je naturalnie szanować, a w konsekwencji szanować ciebie. 7. Zwolnij swoje ruchy i swoją mowę. Zaniepokojony, pobudzony i pospieszny mężczyzna rzadko inspiruje zaufanie lub szacunek. Obserwuj wielkich liderów, doświadczonych negocjatorów, naprawdę potężnych mężczyzn. Wszyscy dzielą jedną cechę, celową spokój w swoich ruchach i słowach. W polskiej kulturze biznesowej, czasami charakteryzującej się efektywnością i szybkością, ten spokój wyróżnia się jeszcze bardziej. Gdy wszyscy wokół ciebie reagują na chaos, mężczyzna, który pozostaje opanowany, który analizuje przed mówieniem, naturalnie wyróżnia się jako kotwica stabilności. Nie chodzi o to, że jest niewrażliwy na to, co się dzieje. Po prostu rozumie, że panika nie rozwiązuje problemów, a klarowność umysłu tak. Rozpoznaj, czy jesteś typem osoby, która natychmiast reaguje i szybko mówi w sytuacjach stresu. Daj sobie kilka dodatkowych sekund przed odpowiedzią. Oddychaj. Uważnie rozważ swoje słowa. Podczas prezentacji lub ważnych rozmów nie bój się robić strategicznych pauz między istotnymi punktami. Cisza, gdy jest właściwie używana, jest narzędziem mocy, tworzy oczekiwanie i zmusza innych do naprawdę zwracania uwagi na to, co masz do powiedzenia. Oprócz rytmu popraw swoją dykcję. Nawet najcenniejsza treść traci na sile, gdy jest przekazywana źle artykułowanymi słowami lub niespójnymi zdaniami. Nagrywaj się podczas mówienia lub dołącz do grup takich jak Toastmasters, aby zidentyfikować obszary do poprawy. Wyeliminuj słowa wypełniające jak my, znaczy się i no wiesz ze swojego słownika, tak powszechne w polskiej mowie potocznej.
Te małe niedociągnięcia podkopują twoją wiarygodność bardziej niż myślisz. Gdy wyrażasz się jasno i precyzyjnie, ludzie naturalnie zakładają, że twoje myśli są równie jasne i precyzyjne. A oto taktyka, która może wydawać się sprzeczna. Przechodź od razu do sedna. Nie owijaj w bawełnę, jak my Polacy często robimy z grzeczności lub aby zademonstrować naszą dogłębność. Zwięzła komunikacja demonstruje pewność co do swoich pomysłów i szacunek dla czasu innych. Dwie cechy, które automatycznie generują szacunek. 8. Ucz się sztuki aktywnego słuchania. Większość polskich mężczyzn nie słucha naprawdę, po prostu czeka na swoją kolej, aby mówić. Nieustannie formułujemy mentalne odpowiedzi, podczas gdy druga osoba wciąż mówi, tracąc ważne niuanse i demonstrując nawet nieświadomie brak uznania. Mężczyzna, który wzbudza szacunek, to ten, który oferuje pełną uwagę, gdy ktoś mówi. Szczególnie w przypadku nieporozumień lub gorących dyskusji, tak powszechnych w naszej polskiej kulturze, gdzie wartościowa jest często rzeczowa argumentacja, prawdziwa moc nie leży w próbie wygrania dyskusji, ale w głębokim zrozumieniu perspektywy drugiej osoby. Po uważnym wysłuchaniu niezwykle skuteczną techniką jest przeformułowanie tego, co zostało powiedziane własnymi słowami. Jeśli dobrze zrozumiałem, mówisz, że... I to nie tylko demonstruje, że naprawdę uważałeś, ale również pozwala drugiej osobie wyjaśnić wszelkie nieporozumienia, co jest szczególnie cenione w naszej polskiej kulturze, gdzie precyzja i jasność są tak istotne. Idź dalej i zadawaj pytania, które pogłębiają rozmowę. Większość ludzi rzadko doświadcza bycia naprawdę wysłuchanym, szczególnie w tematach, którymi są pasjonaci. Gdy okazujesz autentyczne zainteresowanie ich perspektywami, natychmiast się wyróżniasz. Dodatkową zaletą tego podejścia jest to, że naturalnie powstrzymuje cię od przerywania innym. Nawyk, który wielu Polaków ma i który natychmiast zmniejsza szacunek, jaki inni mają do ciebie. Nikt nie lubi być przerywany, a robienie tego regularnie oznacza cię jako kogoś, kto ceni swoje własne myśli powyżej myśli innych. Mężczyzna, który umie słuchać, wzbudza rodzaj cichego szacunku, który jest znacznie głębszy i trwalszy niż szacunek uzyskany tylko przez dobre mówienie. W Polsce, gdzie często cenimy merytoryczną wiedzę i rzeczowość ponad umiejętność słuchania, opanowanie tej umiejętności wyróżni cię znacząco. 9. Ubieraj się jak mężczyzna, który zasługuje na szacunek. Jak cię widzą, tak Cię piszą, mówi polskie przysłowie, a udowodniona prawda psychologiczna jest bardziej niuansowa. Sposób, w jaki się ubierasz, wpływa nie tylko na to, jak inni cię widzą, ale także na to, jak postrzegasz samego siebie. Pomyśl o wielkich liderach historii lub najbardziej szanowanych przedsiębiorcach współczesnej Polski. Wszyscy rozumieją moc osobistej prezentacji. To nie przypadek, że kultury na całym świecie, w tym nasza, kojarzą szacunek i autorytet z określonymi rodzajami ubioru. Nauka o ucieleśnionej kognicji pokazuje, że twoje ubranie bezpośrednio wpływa na twoją wydajność i pewność siebie. Jest to podobne do efektu munduru. Gdy jesteś ubrany na daną okazję, czujesz się przygotowany, kontrolujący, gotowy do prowadzenia. Prosty, dobrze skrojony marynarka może całkowicie przekształcić twoją sylwetkę i, w konsekwencji, percepcję, jaką inni mają o tobie. Strukturyzuje ramiona, wydłuża tułów i tworzy wizualną obecność autorytetu. Nawet w swobodnych środowiskach koszula z kołnierzykiem natychmiast wynosi cię ponad tłum zwykłych t-shirtów. Szczegół szczególnie zauważalny w polskim środowisku zawodowym, gdzie elegancja dyskretna jest często ceniona. Nie mówię, że musisz nosić garnitur każdego dnia, coś, co mogłoby być przesadne w wielu nowoczesnych polskich środowiskach pracy. Sugeruję, abyś podniósł swój styl o jeden lub dwa poziomy powyżej tego, czego można by się spodziewać. Jeśli wszyscy noszą t-shirt, ty załóż polo. Jeśli noszą koszulę, dodaj marynarkę. Ta subtelna, ale zauważalna różnica wysyła jasny komunikat. Dbasz o szczegóły, masz wysokie standardy, zasługujesz na uwagę. A mówiąc o szczegółach, nie lekceważ mocy dodatków. Zegarek dobrej jakości, może nie ostentacyjny Rolex, ale piękny polski zegarek jak Atlantic lub Poljot, dobrze utrzymane buty lub elegantna aktówka są subtelnymi znakami wyrafinowania, które nie umkną oczom uważnych osób. Pamiętaj, nie ubierasz się, aby imponować, ubierasz się, aby wzbudzać szacunek. Prawdziwy styl nie krzyczy, szepcze z autorytetem. Nie bądź już tym niewidzialnym mężczyzną, którego nikt nie zauważa ani nie szanuje. Stosuj te zasady konsekwentnie i obserwuj, jak ludzie zaczynają reagować inaczej na twoją obecność. Droga do szacunku nie polega na próbie zmieniania innych. Polega na fundamentalnej transformacji sposobu, w jaki prezentujesz się światu.
Jeśli chcesz jeszcze więcej porad na temat tego, jak przekształcić swoją elegancję w moc i sukces, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek i zostaw swój like pod tym filmem. To dopiero początek twojej transformacji. To, czego nauczyłeś się dzisiaj, to nie są po prostu powierzchowne techniki. To fundamentalne zasady, które kształtowały odnoszących sukcesy mężczyzn przez pokolenia. Samoświadomość, nienaganna prezentacja, kontrolowane języka ciała, efektywna komunikacja, jasne granice, cenna wiedza specjalistyczna i hojność w uznaniu są narzędziami, za pomocą których zbudujesz swoją nową tożsamość. Zostaw w komentarzach „szacunek trzeba zdobyć”, jeśli ten film pomógł ci zrozumieć, co naprawdę sprawia, że ludzie zatrzymują się i zwracają uwagę, gdy mówisz. Tu jest Daniel i pamiętaj, moda to nie luksus, to władza.